Te piękne gliwickie obiekty i krajobrazy na płótnie i papierze uwiecznili uczestnicy 8. Międzynarodowego Pleneru Malarskiego Moje Miasto. Gliwice malują nie tylko mieszkańcy oraz artyści z innych polskich miast, ale również goście z zagranicy. I jak przyznają, gliwiczanie na co dzień mijają niektóre budynki czy miejsca i po prostu ich nie zauważają. Dla mnie w Gliwicach wszystko jest inspirujące, mówi Edward Gałustow z Białorusi.
To ciężko pracowało się, dlaczego? Bo było dużo pokusy. Bardzo chciało się chodzić, zwiedzać to piękne miasto. Naprawdę bardzo mi się podoba miasto Gliwice i dlatego to było trudno. A tak bardzo podobało się.
Oto dzieło pana Edwarda. Radiostacja to bez wątpienia najbardziej rozpoznawalny symbol Gliwic. Artysta z Białorusi spojrzał na nią jednak nieco inaczej. Podobnie jak autorka obrazu, która zdobyła nagrodę prezydenta Gliwic. Irena Komplikowicz-Szczepaniak przyznaje, że gliwicka starówka urzekła ją najbardziej i dlatego powstały cztery obrazy przedstawiające okolice gliwickiego rynku.
Gliwice mają bardzo dużo takich różnych zaułków, budyneczków, gdzie można się właśnie wykazać jakimś takim malarskim tym spojrzeniem.
Paweł Szyma rysuje. Tym razem stworzył dzieło pod nazwą Gliwicki Zaułek. Jak sam mówi, inspirację czerpie ze spacerów po mieście i chociaż od 30 lat mieszka w Niemczech, to swoje rodzinne miasto Gliwice odwiedza co roku i uwiecznia je na zdjęciach oraz rysunkach.
Gliwice są bardzo ładnym miastem. Mają dużo zakątków, jest dużo miejsc, które inni nie zauważają. I my właśnie chcemy pokazać te miejsca w jakiś sposób przetworzony. Chcemy pokazać własną indywidualność, własną interpretację na temat miasta Gliwice.
Obrazy stworzone podczas plenerów malarskich zdobią wiele ścian. Związek Polskich Artystów Plastyków przeznacza je na nagrody w wielu ważnych miejskich konkursach. Obrazy otrzymują m.in. laureaci konkursów prezydenta Gliwic.
W tym roku powstało ich ponad 80. No niestety nie mogłam wszystkich pokazać, pokazałam tylko 60 parę, ale każdego roku ten plener, przynajmniej tak mi się wydaje, że jest lepszy. Każdego roku jest lepszy i ciekawszy. Piękny.
W tym roku nagrodę prezydenta Gliwic otrzymała wspomniana już Irena Komplikowicz-Szczepaniak. Natomiast Leszek Cepak został nagrodzony przez prezesa Technoparku Gliwice, a Damian Pietrek otrzymał nagrodę prezesa Związku Polskich Artystów Plastyków. Było również wiele wyróżnień. Plener malarski Moje Miasto odbywa się w Gliwicach już od 8 lat. To doskonała promocja miasta. W tym roku w plenerze wzięli udział artyści z Wielkiej Brytanii, Ukrainy, Białorusi oraz Polski.